Co, Marcin, to może usiądziemy, co?
Dobrze, to ty pierwsza.
Zapraszam cię tutaj.
Poniżę się dla ciebie, chociaż oczywiście najbardziej na świecie lubię się wywyższać.
Zapraszam do losowania i odgadywania.
Emoji. Tytuł piosenki Daria Zawiałow, Serce i okejka. To może tytuł tej piosenki brzmi Na złamane serce najlepszy jest, jest paluszek, którym można sobie to serce posklejać oczywiście.
Świetnie, ale to nie jest to.
Lubię długo mieszać, bo dzięki temu mam pewność, że los mi sprzyja. No nie, to, to jest nieprzyzwoite, to takich mi nawet nie proponuj.
To łatwe.
Bratanki. Bratanki czerwone, coś takie czerwone i jakby stryczek.
Czyli co?
Czyli jeśli nie zatrzymasz się na czerwonym świetle, drogi kierowco, to niestety będziesz miał do czynienia z wymiarem sprawiedliwości, który będzie dla ciebie naprawdę srogi i dolegliwy. I potem już możesz już więcej nie wrócić za kółko, ani w ogóle nigdzie nie wrócisz. Hej, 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 szalony kierowco, pamiętaj, żebyś nie spotkał się przed nim zderzakiem z owcą. Urszula Dudziak, no to już chyba każdy wie, prawda, że Urszula Dudziak najbardziej na świecie lubi polskie ziemniaki. Ulu, ja też je bardzo lubię. Czy to w formie nowojorskich frytek, czy po prostu surowe, jedzone jak jabłka prosto z ziemi, to każdy z nas lubi ziemniaki po prostu.
Lubi ziemniaki. Dobrze, Marcin, to co robimy dwudziestego dziewiątego grudnia?
Ja mam y, umówioną wizytę u dentysty, a ty?
Ja nie idę na Sylwestra.
Ja też nie idę na Sylwestra, bo idę do dentysty. A potem będę oglądał program pod tytułem Nie idziemy na Sylwestra, bo tam będziemy wam borować w uszach wspaniałą muzyką.